Witajcie na kolejnych astromagicznych czytaniach z kart Tarota Wybierz kartę. Dziś zapraszam Was na czytanie z cyklu Co myśli, co czuje, co zamierza osoba, o którą pytacie. Przygotowałam dla Was trzy talie kart. Wybierzcie tę grupę kart, która Was najbardziej przyciąga. Pierwsza wyciągnięta karta będzie mówić o sytuacji, której dotyczyć będzie czytanie. Dzięki temu możecie na początku czytania sprawdzić, czy to czytanie jest na pewno dla Was. Jeśli ta karta nie będzie z Wami rezonować, sprawdźcie inną grupę lub inne czytania z tej playlisty. Czasówki do poszczególnych grup znajdują się w opisie wideo. No i cóż, zapraszam Was na czytanie. Grupa numer jeden. To czytanie dla osoby, która wybrała talię wróżka. Karta, która opisuje Twoją sytuację, to dziewiątka monet. To będzie czytanie dla singli, dla osób, które nie są w związku. Osoba, o którą pytasz, to ktoś, kogo poznałeś lub poznałaś niedawno. Albo spotykasz się z kimś, ale jeszcze zupełnie niezobowiązująco. Ewentualnie to czytanie dla osoby, która kimś jest zainteresowana, znacie się, może już jest coś na rzeczy, zastanawiasz się, czy coś z tego się urodzi, albo po prostu chcesz wiedzieć, jaki ta osoba ma stosunek do Ciebie i do Waszej znajomości. Jeżeli to z Tobą rezonuje, zobaczmy, co myśli o Tobie Twoja osoba. Odwrócony paź pucharów. Ta osoba wie, że Ci się podoba. Pytanie, czy z wzajemnością. Zobaczmy, co powiedzą dalsze karty, ale raczej jest to początek znajomości lub po prostu nie znacie się dobrze. I raczej z Twojej perspektywy to jest relacja na poziomie sugestii, wysyłania sobie sygnałów. Dla tej osoby są one czytelne, że jesteś zainteresowany lub zainteresowana i być może jest świadoma, że wysyłasz sygnały, które miałyby doprowadzić do jakiegoś potwierdzenia, że jest tak i z drugiej strony. Niepokojące jest to, że paź jest w pozycji odwróconej i to jest sygnał, że prawdopodobnie dlatego szukasz odpowiedzi na pytanie, co o tobie myśli, bo nie daje ci to właśnie takiego jednoznacznego potwierdzenia. W innym scenariuszu może być tak, że po prostu jest flirt, ale nic za tym nie idzie. Sytuacja się nie rozwija. Może być celowo wstrzymywana na poziomie niewinnych flirtów. Może też być tak, że nie dostajesz takiej odpowiedzi na swoje sygnały, jakiej byś oczekiwał lub oczekiwała. To, co mogę powiedzieć śmiało z tej karty, na razie bazując tylko na niej, to to, że na ten moment, kiedy czytam tę kartę, ta osoba nie myśli o tej relacji na poważnie. Powody mogą być różne, więc zobaczmy, co tarot powie o tym, jakie emocje ma w stosunku do Ciebie Twoja osoba. Mówię Tutaj o emocjach, bo prawdopodobnie tutaj nie ma jeszcze żadnych uczuć. Zobaczmy więc, co mówi kolejna karta. Odwrócona czwórka monet. Tutaj jest coś o przekraczaniu granic i zastanawiam się, czy chodzi o to, że ta osoba nie czuje się komfortowo z wykraczaniem poza ten status znajomości, jaki jest obecnie między wami, czy wręcz nadużywa Twoje zainteresowanie. Hmm. No nie podoba mi się y, ta energia. Mam wrażenie, patrząc na wszystkie karty do tej pory, że to jest relacja znajomych, gdzie jedna z osób jest zainteresowana, a druga może podtrzymywać to zainteresowanie, nie dając żadnych sygnałów w jakimkolwiek kierunku, bo na przykład tak jest jej wygodnie, nie doprowadzając do żadnej konfrontacji. Gra z jednej strony bezpiecznie, ale konkretnie ze swojej strony, z drugiej jest tu jakieś, jakaś świadomość przekroczenia granic, wykroczenia poza sferę bezpieczeństwa. Tak bym to przeczytała. Wydaje mi się, że jednak to następuje po Twojej stronie, jeśli chodzi o działanie. Bądź co bądź, czwórka monet, czy odwrócona, czy prosta, mówi o niepodejmowaniu działań, utrzymywaniu statusu quo w tym samym miejscu, o trzymaniu się tego, co jest, niechęci do zmian, ogólnego stanu rzeczy. W odwróconej pozycji czytam to jako świadomość działania wbrew własnym zwyczajom. Czyli na przykład normalnie ta osoba nie podejmowałaby żadnych kroków, byłaby niedostępna, ale robi coś, co jest niezgodne z tym, może wbrew sobie. Zobaczmy więc kolejną kartę, co zamierza Twoja osoba. Piątka pucharów. No więc ja to niestety czytam jako rozczarowanie, które moim zdaniem czeka tutaj Ciebie. Ta osoba, myślę, że ta osoba ma jakąś słabość do Ciebie, tak właśnie, ale też z jakiegoś powodu czuję, że nie chce Cię rozczarować. Coś tutaj blokuje tę osobę, może to dotyczyć jej statusu, może też człowiek po prostu nie jest wolny, może nie chce się wiązać. No ewidentnie tutaj nie ma zamiaru rozwijania czegoś. Bardziej to wygląda na odkładanie w czasie czegoś, co sprawi Ci przykrość. Zobaczmy jeszcze kartę spodu talii. Odwrócony arcykapłan. Okej. Dla wielu z Was to jest człowiek zajęty. Jest jakaś rodzina, małżeństwo i on lub ona nie chce, nie zamierza z tego rezygnować. Niekoniecznie to są złe intencje wobec Ciebie, bo nie ma tu karty zdrady. Nie ma karty oszustwa jako takiej. Jest dyskomfort i blokada. Ta osoba może czuć się niezręcznie z Twoim zainteresowaniem, ponieważ Cię lubi i wie, że to do niczego nie prowadzi. Myślę, że jeśli nie potrafi Ci powiedzieć wprost, że nic z tego nie będzie, to już pewnie zależy od tego, na jakim etapie rozwinięta jest znajomość. Ale no chodzi o to, że ta osoba nie chce Ci robić przykrości.
Zasadniczo taki przekaz tutaj właśnie wybrzmiewa. Może fakt, że nie było bezpośrednio rozmów, bierze za taką taryfę ulgową, że nic nie musi okazywać, bo nic się przecież nie zadziało. Teraz w tym kontekście w niektórych przypadkach odwrócony paź pucharów może też świadczyć o zbyt niskiej dojrzałości emocjonalnej, żeby to na czysto może rozegrać, a dla tych z Was, którzy są, którzy po prostu z ciekawości pytają o osobę, którą się interesują, to po prostu dla tej osoby to jest zbyt niewinne, żeby musieć się jakoś konkretnie odnosić do tego. Ta osoba najpewniej jest dla Ciebie po prostu miła, ale celowo nic nie okazuje lub jej zdaniem na bardzo niewinnym poziomie i to powoduje jakieś zachowania, które Ty odbierasz jako flirt. A tutaj po prostu chodzi o to, że ta osoba jakoś nie umie inaczej. To jakby nie w jej stylu. Ty możesz czuć, że chętnie przyjmuje atencję, ale myślę, że niekoniecznie jest to na poziomie złych intencji. To raczej taka nieporadność. To wszystko, co mam dla tej grupy. Dziękuję za śledzenie naszego kanału i zapraszam Was serdecznie na naszą stronę astromagia kropka p l oraz na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer dwa. Wybrałeś lub wybrałaś talię Aureus. Sprawdźmy, o jakiej sytuacji jest to czytanie. Czy to jest czytanie dla Ciebie? Odwrócony król buław. Taka karta najczęściej mówi o dużym przyciąganiu fizycznym, o pasji, namiętności, ale też niestety obawiam się, że o egoizmie, o zaspokajaniu własnych potrzeb, skłonności do manipulacji, by osiągnąć swoje cele. To jest charakter dominujący, atencyjny, dość dumny, ale w negatywnym tego słowa znaczeniu. Może tutaj być impulsywność i też pewna nieobliczalność w działaniu. Moim zdaniem to jest charakterystyka Twojej osoby. Więc jeśli to z Tobą rezonuje, sprawdźmy, co ta osoba myśli o Tobie. Odwrócona szóstka monet. No więc wydaje mi się, że czujesz, że dajesz więcej niż dostajesz w tej relacji i jeśli tak jest, ta osoba absolutnie jest tego świadoma i ucieka od dawania od siebie czegoś w tej relacji. Albo to jest czas, albo jakiś inny rodzaj wymiany. Jest tutaj nierówno. Twoje oczekiwania nie są spełniane, Twoje potrzeby nie są zaspokajane. Możliwe, że on lub ona pojawia się wtedy, kiedy ma na to przestrzeń, czas lub po prostu ochotę.
Bardzo możliwe, że nie próbuje Ci, brzydko mówiąc, ściemniać. Mówi, że jest zajęty lub zajęta, że tyle może tylko zaoferować i chętnie bierze. Nie sprzeciwia się wobec tego, co Ty mu jesteś w stanie czy jej zaoferować, ale to nie zmienia jego nastawienia. Możliwe, że uważa, że masz oczekiwania, których nie zamierza spełniać i ma tego świadomość. Wydaje mi się, że na poziomie oczekiwań jest w tej relacji zablokowanie. Ty jesteś gotów lub gotowa spędzać razem więcej czasu, spotykać się może częściej, może spędzać czas bardziej jakościowo, a nie tylko na szybkich, niezobowiązujących aktach namiętności. Takie tutaj trochę wybrzmiewają nastroje. Ta osoba nie widzi dla siebie w tym, przepraszam, że to tak zabrzmi, ale tak właśnie odbieram to, to połączenie kart. Nie widzi w tym dla siebie korzyści. Tak jakby najkrócej mówiąc, nie opłacało jej się to. Albo właśnie, tak jak powiedziałam, nie ma na to przestrzeni. Widzi, że ty ją masz, ale nie może lub nie chce tego samego dać od siebie. Zobaczmy, co czuje do ciebie. Dziesiątka mieczy. Okej, to jest karta raczej nie odnosząca się do ciebie, tylko do czegoś albo w niedalekiej przeszłości, albo w doświadczeniu tej osoby. Czegoś, co bardzo ją lub jego zraniło, skrzywdziło, zniszczyło w jakiś sposób psychicznie wręcz. Ta osoba nie wyleczyła się z tego, tkwi w tym, nie przeszła tego procesu. Najprawdopodobniej dla większości z Was to jest czytanie o kimś, kto nie wyszedł z jakiegoś związku, który się rozpadł. Nie wyszedł w sensie psychicznym. Cały czas to raz pamiętuje, tkwi w tym zdruzgotaniu. Można powiedzieć, nie pogodził się z tym. Dziesiątka mieczy to jest długi proces i moim zdaniem, tak to wygląda w kartach, że coś, mówiąc potocznie, przeczołgało tę osobę w relacjach i wydobywa niestety z niej bardzo egoistyczne zachowania względem nowych relacji. Możliwe, że spotykacie się już jakiś czas i ta osoba wszystko utrzymuje na poziomie takiej luźnej relacji, randkowania, sypiania ze sobą, bo nawet nie próbuje wchodzić w tę relację na poziomie emocjonalnym. To nawet nie to, że się przed tym broni. Nie ma go w tym lub jej. Nie ma na to miejsca. Albo nie przewiduje miejsca na to. Jest tutaj jakaś straszna gorycz, bardzo nieprzyjemna energia i zamknięcia się na uczucia, zamknięcia serca. Zobaczmy, co zamierza. Siódemka pucharów. O rany, no dobrze, mm, posłuchaj, to nie jest dobra relacja dla ciebie. Ten mężczyzna lub ta kobieta będzie w najbliższym czasie rozważać różne opcje i korzystać z nich, aby dawały mu lub jej to, czego potrzebuje. Atencji, namiętności. To jakby jego lub jej sposób na przetrwanie. Zaspokajanie potrzeb emocjonalnych najpierw poprzez łóżko.
No źle to wygląda. Nie planuje zmieniać swojego statusu czy waszej relacji. Będzie brać tyle, ile będzie mu dane wziąć. Jak tego nie dostanie, będzie szukać pocieszenia gdzie indziej. Ta osoba jest przekonana, że mnóstwo jest możliwości w dzisiejszym świecie i nie trzeba zatrzymywać się przy jednej osobie. Ma przekonanie o własnej atrakcyjności i niewątpliwie ktoś już, podejrzewam, że nie jedna osoba, utwierdziła go w tym przekonaniu, dając mu tyle, ile potrzebuje, nie otrzymując nic w zamian lub tego nie chcąc. Tu jest bardzo nieprzepracowane ego, niskie pobudki, parcie do przodu, nie ta to inna, nie ten to inny. Tu jest energia goryczy, jaka przemawia przez kogoś, kto świadomie stawia wyłącznie na siebie i własne potrzeby. Zobaczmy jeszcze kartę spodu talii. Odwrócony księżyc. No właśnie, brak złudzeń. Prawdopodobnie Ty to wszystko czujesz, wiesz. Czerwone flagi machały Ci się przed oczami od samego początku, ale gdzieś tam popłynęłaś na swoich złudzeniach. Mamy kartę złudzeń dwa razy tutaj i dwie karty, które mówią o wykorzystywaniu. Więc jeżeli to z Tobą rezonuje, to niestety to jest taki typ relacji, która powinna nas nauczyć szacunku do samych siebie i własnych potrzeb i trzeba się z niej otrząsnąć, a już na pewno nie próbować się, nie próbować się do warunków tej osoby dostrajać. Jeśli chcesz monogamicznej, czystej relacji, nie uzyskasz tego od tej osoby na tym poziomie, na którym ona właśnie teraz jest, na którym z Tobą się kontaktuje. Na polu uczuciowym może to tylko prowadzić do cierpienia po Twojej stronie, niestety. Bardzo mi przykro. To wszystko, co mam dla grupy drugiej. Dziękuję Wam za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na naszą stronę astromagia kropka p l i na kolejne astromagiczne czytania. Grupa numer trzy. Wybrałeś lub wybrałaś talię Gentle Heart. Zobaczmy, jaką sytuację opisuje to czytanie. Czy to jest czytanie dla Ciebie? Dwójka kijów. Coś jest tutaj w zawieszeniu, w niepewności. Jakbyś czekał lub czekała na ruch tej osoby. Może jest cisza po pierwszym spotkaniu lub kilku spotkaniach. Może zastój po jakimś czasie randkowania? To jest karta początkowego stadium rozwoju pasji między dwojgiem ludzi. Więc to czytanie nie będzie raczej rezonowało dla osób w związkach. Raczej sądzę, że to jest znajomość zawarta niedawno. A taką bowiem relację spontaniczną tutaj widzę. Widzicie się, może nawet sypiacie ze sobą, a potem każdy robi swoje i nie wiesz tak naprawdę, na czym to stoi, czy to tylko fizyczne spotkania od przypadku, czy jest tu potencjał na coś większego, albo może boisz się przepłoszyć tę osobę. Coś was do siebie ciągnie na pewno. No ale Nie wiesz, na czym stoisz. To jest główne przesłanie tej karty, więc jeśli to z Tobą rezonuje, zobaczmy, co ta osoba o Tobie myśli. Królowa kijów. No cóż, nic dziwnego. Ta osoba postrzega Cię jako bardzo atrakcyjną, bardzo pewną siebie osobę. Jest chemia, jest na pewno dużo przyjemności z tych Waszych spotkań. Atrakcyjność to pierwsze, co ta osoba myśli, kiedy myśli o Tobie. Pasja, zainteresowanie. Błyszczysz, przyciągasz uwagę, a dla tej osoby jesteś takim chodzącym skokiem dopaminy. W pozytywnym tego słowa znaczeniu. Widzę tu przede wszystkim chemię. Przyciąganie fizyczne, dobrze spędzony wspólnie czas, zabawę, bardzo dobrą zabawę, śmiech, inspirację. Taką energię masz dla tej osoby, tak Cię widzi i tak Cię odbiera. Zobaczmy więc, co się dzieje na polu emocjonalnym. Czy ta osoba, co ta osoba czuje do Ciebie? Paź pucharów. Chyba wszystkie czytania dzisiaj są o świeżych relacjach, ale w poprzednich dwóch czytaniach była inna energia. Tutaj jest jakiś początek uczuć, zauroczenie. Może to Cię dziwić, bo pierwsza karta rozkładu mówi o jakimś zawieszeniu. Na pewno relacja nie rozwinęła się na tyle, by była mowa o głębszym, głębszych uczuciach, ale jest zachwyt i zauroczenie. Może, może tam jest po prostu jakaś ostrożność. Nie wiem. Na razie nie wygląda to źle. No właśnie, wygląda to obiecująco dla tej osoby. Ma pozytywne emocje, są tu flirty, randka, taka jest tu energia. Może jakieś kwiaty, podarunki, małe, drobne gesty, które zmiękczają Twoje serce. Może opiekuńczość, serdeczność. Zobaczmy w takim razie, co ta osoba zamierza. As monet. Okej, no dobrze, jest dobrze. Myślę, że ta osoba widzi w tej relacji potencjał. Może nie chce się śpieszyć, może nie chce jej spalić, może lubicie tę niepewność trochę, bo, je, bo moim zdaniem energie między Wami są dość harmonijne. To też jest w jakimś stopniu znaczenie tej pierwszej karty, dwójki kijów. Macie podobny język miłości, więc jeśli to wszystko z Tobą rezonuje i czujesz, że to jest początek jakiejś fajnej relacji, pełnej namiętności i przygód, gdzie ktoś ma podobny do Ciebie styl życia, to najprawdopodobniej nie mylisz się. W tym wszystkim As monet jest takim kamieniem przypieczętowującym coś i takie są zamiary Twojej osoby. To jest złożenie już konkretnej oferty. Myślę, że ta osoba chce, planuje coś zadeklarować, przypieczętować między Wami. Tak więc, no widzę tutaj dobre energie. Jeśli czujesz stres na myśl o tej relacji, to zdecydowanie nie jest to czytanie dla Ciebie. Tutaj niepewność oznacza raczej to, że wszystko wydaje się płynąć w dobrym kierunku. Zobaczmy jeszcze kartę spodu talii.
Rycerz monet. Tak. Ostrożność. Ostrożność wynikająca z tego, że ma się poważne zamiary. Może też brak pośpiechu, trochę takie nastawienie po kolei, żebyśmy byli pewni tego, co robimy. To jest dobra energia, stabilna. Ten rycerz nie ma w sobie zwlekania i niechęci do podejmowania działań. Po prostu podejmuje je ostrożnie, powoli, żeby niczego nie zepsuć, żeby nie popaść w toksyczną współzależność, żeby nie wyczerpać tej pasji, która jest między wami, tylko na niej może budować coś ważniejszego, trwalszego zdecydowanie. Nawet jeśli to oznacza, że pojawi się, pojawia się i znika. Jeśli nic nie powoduje w tobie napięcia i, bo, i obaw, że wtedy się wycofuje, to to jest potwierdzenie, że może pasja jest ogromna i to przyciąganie i on lub ona nie chce tego zepsuć. Chce to rozwijać pomalutku. Myślę, że to są bardzo dobre energie. Trzymam kciuki za Was. To wszystko, co przygotowałam dla grupy trzeciej. Dziękuję Wam za odwiedziny na naszym kanale i zapraszam na naszą stronę astromagia kropka p l i na kolejne astromagiczne czytania.